Dziękuję bardzo i poproszę panią Annę.
Czy widzisz te gruzy na szczycie? Tam wróg twój się wbije jak szczur. Musicie, musicie, musicie za kark wziąć i strącić go z gór. I poszli szaleni, zażarci, i poszli zabijać i mścić. I poszli jak zawsze uparci, za wolność, za honor się bić. Czerwone maki na Monte Cassino, zamiast rosy bieli polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z polskiej wzrosłej krwi. Czy widzisz ten rząd białych krzyży? Tam Polak z honorem brał ślub. Im dalej, im wyżej, im wyżej, tym więcej ich znajdziesz u stóp. Ta ziemia do Polski należy, choć Polska daleko jest stąd, bo wolność krzyżami się mierzy, historia ten jeden zna błąd. Czerwone maki na Monte Cassino, Zamiast rosy piły polską krew. Po tych makach szedł żołnierz i ginął, lecz od śmierci silniejszy był gniew. Przejdą lata i wieki przeminą, pozostaną ślady dawnych dni. I tylko maki na Monte Cassino czerwieńsze będą, bo z Polski wzrosły krwi. Z młodej piersi się wyrwało wielkim bólu i rozterce i za wojskiem poleciało zakochane czyjeś serce. Żołnierz drogą maszerował, nad serduszkiem się użalił, więc się do plecaka schował i pomaszerował dalej. Tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może także jest w rozterce zakochane twoje serce, może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz tę piosenkę tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Poszedł żołnierz na wojenkę, poprzez góry, lasy, pola, z śmiercią razem szedł pod rękę. Taka jest żołnierska dola. I choć go trafiły wielce kule, gdy szedł do ataku, żołnierz śmiał się, bo w plecaku miał w zapasie drugie serce. Tę piosenkę Tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Może także jest to serce, zakochane twoje serce. Może beznadziejnie kochasz i po nocach tęsknisz, kochasz. Tę piosenkę, tę jedyną śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Śpiewam dla ciebie, dziewczyno. Śpiewam dla ciebie, dziewczyno.
I proponuję, żebyśmy wszyscy mu zaśpiewali sto lat.
Sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam. Niech mu gwiazda pomyślności nigdy nie zagaśnie, nigdy nie zagaśnie, a kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie, a kto z nami nie wypije, niech go piorun trzaśnie. Jeszcze raz. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Sto lat, sto lat, sto lat, sto lat, niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności niechaj żyje nam. Niech żyje nam, niech żyje nam. W szczęściu, zdrowiu, pomyślności niechaj żyje nam.